I mam nadzieję, że to początek naszej współpracy. To jest debiut w tym sezonie wystaw plastycznych i cieszę się, że to są nowi nasi, no, śmiem powiedzieć, przyszli przyjaciele i współpracownicy naszego klubu.
Zwycięstwo, sukces, jakbym powiedział, ale zwycięstwo artysty zwycięstwem jest, jeżeli to swoje zauroczenie potrafi przekazać drugiemu. Państwo spotykacie tutaj ten zestaw, w którym jest właściwie świat. Jest otaczające piękno naszego świata, które Panie właśnie przez to zauroczenie wzrokiem i, i psychicznym nastawieniem, to wpatrzeniem się niejako w ten detal pokazujecie tutaj. Każdy z nich jest inny. Tak jak każdy z nas jest trochę inny i w tym tkwi bogactwo sztuki. Dodam może jeszcze, że bardzo dziękuję mojemu zespołowi i witam. Zacznę od pana, bo jest jeden, mówię o moim jedynym panu, który w tym zespole jest. Witam piękne panie i bardzo wam dziękuję, bo to wasze zauroczenie przecież w jakiś sposób odbija się na mnie. Więc pierwszy sukces artyści już macie, bo już tego jednego, drugiego zauroczyliście. Ja patrzę na to i, i bardzo wam za to dziękuję. Witam was pięknie, a państwa zapraszam do obejrzenia wystawy w nadziei, że w ułamku sekundy tego zauroczenia też doznacie. Dziękuję.